Hola, les encontré por Asuncion y yo también me preparo para ir con ellos. ¡Woohoo! Así con mi uniforme del colegio. ¡Ajá! ¡It's cool!
Masa. Właśnie oszukujemy paragwajskiego fiskusa. Przyszliśmy, daliśmy pieniądze.
Fiskus.
Nie wiemy, ile kosztuje bilet.
Dali.
Daliśmy pieniądze, nie dostaliśmy paragonu.
Nie dos...
Tak, nie ma nikogo.
I, i, I to jest cały autobus nasz. A pierwsza dziewczyna, która wsiadła, przyjechała tylko skrzyżowanie i wysiadła, więc ja nie wiem, co się dzieje. Gdzie jedziemy?
Nie no, mi się podoba, albo nie będę tego mówił głośno, bo jeszcze mi to zostanie. Fryzura kierowcy. Chyba dokładnie miesiąc Workawaya za nami. Dajcie nam jeszcze, nie wiem, trzy tygodnie. Też tak będziemy. Było, było fajnie.
Jazda!
Ropuchy.
Jak se radzi, to normalnie jest szok.
Tak to mniej więcej wyglądało. Miesiąc ogarniania. Seweryn przesadzał banana, ale niestety no tu jest cały lasek obok pełen takich malutkich bananów, tyle, że mają mało światła i słabo rosną. No, ani ja w sumie, ani on nie wiedzieliśmy, że banany niby chcą dużo słońca, ale dopiero jak są większe, bo jak są małe, to właśnie słońce je wypala, także musieliśmy pozasłaniać gałęziami te banany, które tutaj są wsadzone. Mi się udało jednego skosić kosiarką. Hodowla bananów to nie jest taka prosta sprawa. Mam nadzieję, że te trochę urosną. W sumie ciekawy jestem, jak to będzie wszystko wyglądać za jakiś tam czas. Jak my wyjedziemy i będą jakieś inne workawaye, ktoś się będzie tym zajmował. Tu są też przesadzone nowe banany, stare banany. Miesiąc praktyk, obserwacji i wiemy już, że banany muszą mieć dużą wilgoć, dlatego różne pierdoły, gałęzie, można pod nie rzucać liście bananowca, takie rzeczy, bo utrzymują wilgoć. Najlepiej w jakimś obniżeniu terenu.
Bo tam też jest większa wilgoć. Lubią też bardzo...
Woda się zmieni, zbiera.
Czyli jest wilgoć.
No, no.
E... No i słońce, tylko ze...
To jest...
Fajnie się robiło, niby nie jestem ogrodnikiem, a temat był, temat był spoko. No i wszystko fajnie, nie? Po miesiącu czasu e, na Workawayu postanowiliśmy, że w końcu się ogarniamy i nie tranquilo, tranquilo, tranquilo to znaczy na luzie. Wszyscy w Paragwaju tak do tego podchodzą, piją sobie terere i są wyluzowani, nigdzie się nie śpieszą. E, że podjęliśmy decyzję, że będziemy wstawać wcześniej. No i w końcu może zwiedzimy sobie trochę okolice, zobaczymy tutaj, jak się żyje więcej, a nie tylko e, spokojne spanie, fajne śniadanie, przyjemna, choć ciężka i czasem wymagająca praca, przyjemny wieczorek i od czasu do czasu gdzieś się tam przejedziemy na piwo.
Patrz, dobra, jest mężczyzna.
Wszystkiego najlepszego! Piwo! Impreza.
Tak.
Wielkie ognisko. Mm. Nie bądź taki kozak, chłopie, bo ona...
To jest byk.
On ci jeszcze pokaże.
To jest byk, to, to może pokazać.
I wybraliśmy się i z tego wszystkiego zapomnieliśmy sobie wziąć uchwytu do, do kamerki, do, do kija. I już mnie ręka boli. Dobra, nie ma, że nie było nas w mieście. Tak, jest i trochę i, i szarik, tylko już jest trochę starszy, przytył. No. Prawda, że pysznie? Olej, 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 oleje.
Też hardcore.
No i igłę. Seweryn stwierdził, wszyscy Paragwajczycy, oni się normalnie opieprzają. No, <laughs> jak się go zapytałem, no ale stary, co ty byś teraz porobił? No, no w sumie to nic, czyli trochę ten klimat sprzyja do tego terere i tego tranquilo, czyli wiecznego spokoju i powolutku, powolutku, maniana, maniana.
Nie no, ale gdybym może miał normalną pracę i tak dalej i bym przychodził o tej piętnastej po pracy, no to może by mi się coś chciało.
No nie.
Ty taki przyja- przyjaciel wszystkich jesteś.
To jest szkoła jakaś. No wszyscy mnie tu znają, słuchaj, miesiąc siedzę. Dzisiaj, jako że sobota, lecimy do miasta San Bernardino. Tam jakieś jeziorko fajne jest, generalnie ludzie ze stolicy tutaj się zjeżdżają, żeby sobie wypocząć. A nasza szefowa z Workawaya tam pracuje. Leci wróć! Właśnie mam nadzieję, że wróci. Ale kurde, jakieś takie furki fajne. Asuncion, Asuncion, kurwa peligroso. Elegancko, jedziemy sobie. E, a, a, okej. Aki?
Sí.
Okej.
Preguntando acá.
Aki?
San Bernardino. San Bernardino.
Okej. A, San Bernard, gracias, gracias, amigo. Wojtek, gracias, amigo, ciao. Ciao, gracias. Jak ci się jechało?
Trochę mi nogi ścierpły, jeszcze słowiański przykład nie jest tak wytrenowany.
Nie.
Ale git.
Ciao, gracias. No i dobra, mamy to. Ale gdzie mamy iść? Aha, tutaj jest ostry skręt na ten. Nie mam pojęcia, gdzie mamy iść.
Stopu Paragwaju idzie nam jak na razie, oprócz tego początku, idzie nam właściwie świetnie, bo dwa razy próbowaliśmy, raz próbowaliśmy wracać z jakiejś mieściny koło nas. Pierwsze prawie łapanie, wzięli nas. Teraz też ledwo wyszliśmy, mieliśmy do przejścia sześć kilometrów do, na przystanek. Zawiózł nas gość dużo, dużo dalej, tam gdzie chcieliśmy praktycznie dojechać autobusem. I też to było drugie auto, które łapaliśmy, więc bajka.
Jest dobrze. Chodźże.
Amyk, amek, fuj. <laughs> Amerykanizacja Paragwaju pełną piersią. Pełno nowo otwartych e, McDonaldów, K F C i innych tego typu atrakcji. Na zwiedzanie w Paragwaju to jednak trzeba mieć zdrowie. No dobra, chyba, chyba wiemy, chyba wiemy, którędy.
Chyba dobrze idziemy, bo miały być jakieś schody, nie?
No i są tęczowe schody.
No, jestem!
Więc idziemy do królestwa albo buddystów, albo homoseksualistów.
Jestem!
Albo Virgen de...
Już wolę to pierwsze chyba.
Dobra, nie wiem co znaczy.
Paragwajski punkt widokowy. Piękny, przepiękny. Tylko że drzewa za szybko rosną.
Na drzewa i Maryję.
I nikt nie jest w stanie tego obcinać.
Którą Mar...
Teraz czy w Paragwaju są ładne kobiety? Są, ale więcej jest bułeczek.
Czasami są.
Bułeczek. O co chodzi z bułeczkami?
Bułeczek G M O bułeczek.
Tutaj w sklepie bardzo dużo bułek można kupić. Te bułki się nigdy nie psują i nie, zje, nie jedzą je żadne dzikie zwierzęta. A tutaj mamy ładne Paragwajki. Dobra, chyba jesteśmy w dobrym miejscu. Mamy teraz misję, musimy znaleźć naszą szefową.
O!
Kiełbaski.
Po miesiącu niejedzenia mięsa pachnie. Także nam bardzo dobrze wyszło.
Tak, gdzieś tam jechał dalej, nie wiem gdzie do końca. A to nasza szefowa. Paragwaj. Kolejny raz widzimy, jak woda cieknie. Takie rzeczy widzieliśmy, troszkę widzieliśmy już w Brazylii. To w ogóle nikt się nie tym przejmuje, po prostu woda cieknie.
Poprosiliśmy w sklepie to, co tutejsi. Czyli piwko na miejscu, jako że mamy weekend. Muzyczka jest. Nakręcamy się energią. Ciekawy klimat, całkowicie inny tutaj.
Sam nie wierzę, co się dzieje. Idziemy sobie, idziemy, wracamy z miasta i przypadkiem ten sam gość się zatrzymuje i nas zabiera.
A teraz szefowa szykuje nam pyszną pizzę z Tataguasu. Tatagua. Tutaj korekta jak zwykle, bo nigdy nie pamiętam.
No i dobra, mamy ostatni, właściwie to już nie, tylko poranek u naszego workawaya. Jedziemy do Asuncion załatwić sprawy z kasą, wybrać, rozmienić i takie tam. Znowu nam się udało jakiś hosu, jakieś dziewczyny, więc też spoko. To jest Mia. Ten kot jest tu od siedmiu lat. Na początku był tutaj szefem.
Taki trochę outsider, nie spał w domu, włóczył się, szalał, nie dawał się głaskać. W tym momencie jest trochę przełupany na pół. Nie bardzo może chodzić. To jest Lassie. Też piesek po przejściach. On tu przyszedł taki schorowany, bez, bez sierści. I na początku Iwona go chciała, wy-, próbowała go wyganiać, ale on co chwilę wracał. Przez to jest Lassie. E, no i zaczęła go troszkę leczyć i on właśnie teraz wyzdrowiał jeszcze parę dni temu. Był jakiś też przeziębiony dodatkowo. Tu spanie ja mu zrobiłem. Teraz, teraz mnie przeprasza trochę, bo wczoraj się nie słuchał. To udałem, że mam focha do niego. No, widać, że zrozumiał. Dzisiaj jest taki milutki. Liże po rączkach. Fajny, fajny piesek. Od paru dni przychodzi tutaj pies sąsiadów. Miałem nadzieję wczoraj, że uda mi się tego użyć. No niestety wstałem w nocy, ale pies szczekał, ale nie, tego drugiego już nie było. Co tu masz, katar? Nie wciągaj, wysmarkaj.
Da kriegt man nicht, da ist
Hello Luna!
No było, było fajnie, jesteśmy zadowoleni i ogólnie Workaway. E, fajna akcja, trochę trudno było nam znaleźć, ale jak już znaleźliśmy, no to w sumie
Spoko opcja. A w zasadzie znaleźliśmy to w ostatnim momencie, jak już mieliśmy jechać następnego dnia całkowicie gdzie indziej.
w ostatnim... Tak, i było mega blisko i w ogóle wszystko było spoko, i język nie był problemem, bo to była Polka. Dobra, mamy, mamy trzy i pół kilometra do przystanku, bo no nie chcę, szczerze nam się nie chce.
W Paragwaju zapłacimy gdzieś jakąś, jakieś pięć złotych na głowę może za siedemdziesiąt kilometrów.
Eee,
Także ceny są takie kuszące.
jedziemy do stolicy wybrać kasę.
No to zapukaj.
Hola! Couchsurfing Amigos.
Spokojnie, kurde.
Hola, Couchsurfing Amigos. Sí. Sí, sí.
Big house.
Oh, wow, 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 gracias. Very hard words in English, very hard words.
Speak with your boy. <laughs>
<laughs> I don't have boy.
And you, you're gonna do the exam.
No, I...
Mister, what do we have for? <laughs>
You need to do?
He's a mean master, mister. He's a mean mister.
Znowu jesteśmy w Asuncion, przyjechaliśmy tutaj na jeden dzień, tylko wybrać kasę, a wyszło na to, że znowu jesteśmy na Workawayu, na farmie pomidorków. Jest dosyć spora ta farma, a ta kobieta sama to musi ogarniać wszystko. Z motyką na słońce się wybrał. Białym ma robić, ciemnym ma nagrywać. Nie wiem, czy pamiętacie tą okolicę. We wcześniejszym filmiku dodawaliśmy ją jako spokojna okolica Asuncion. A teraz miesiąc ponad już jesteśmy tutaj znowu. Idziemy odwiedzić poprzedniego couchsurfera. Ciekawi jesteśmy, jaka będzie reakcja. Już wiedzą, że przyjdziemy, także jest spoko. Psinki. Dwie przynajmniej. Hello. Hello. How are you? Hello. Yeah. Very good. Yeah. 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 Very hot. You remember? You remember? You remember?